Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Wow, jak dziwnie jest się przyzwyczaić ponownie do nagrywania. Ja nie nagrywałam nic ponad 2 miesiące, rozumiecie to? Ja wiem, że wy filmy macie regularnie, pewnie ostatnio oglądaliście kilka dni temu, ale to dlatego, że ja na urlopie strasznie poszalałam i po powrocie z urlopu tak samo, już w Holandii nagrałam trochę tych filmów i one się regularnie wrzucają. Ale tak naprawdę aparatu w dłoniach nie miałam od ponad 2 miesięcy. I jest dziwnie się przyzwyczaić z powrotem, a to dlatego, że są wakacje. Są wakacje i one co roku po prostu są szalone, a w tym roku są jeszcze lepsze niż zawsze. Powiem wam, że są takie chwile, że nawet się nie myśli, żeby brać ze sobą aparat, bo po prostu idzie się spędzić fajny dzień, a ten dzień, mimo że miał być fajny, okazuje się totalnie super. I są takie momenty, że się łapię, że kurczę, chciałabym to mieć nagrane, ale no nie mam. Także dzieje się dużo na wakacjach, spędzamy dużo czasu z przyjaciółmi. Głównie co roku poznajemy nowe osoby, a w tym roku myślę, że te wakacje są jeszcze lepsze, bo są spędzone z takimi osobami, które znamy już od lat. Odkąd tu jesteśmy w tym mieście, a w tym mieście mieszkamy już ponad 2,5 roku, za chwilę będzie. No, także trochę, trochę minęło. No, więc wracamy do nagrywania. Dzisiaj mamy fajny, pracowity dzień. I podobno Przemek potem zabiera mnie na randkę. Także myślę, że spędzimy sobie to razem fajnie. Nałożyłam sobie takie płatki żelowe pod oczy prosto z lodówki i powiem wam, że to jest najwspanialsze <laughs> uczucie na świecie. Normalnie można się obudzić drugi raz. Są takie fajne, zimne, tak ściągają tą skórę. Ostatnio o tym usłyszałam, że właśnie warto wkładać je do lodówki i zacznę to chyba praktykować, bo powiem wam, że no, jest to przyjemniejsze. Chciałam wam dodać jeszcze dwie rzeczy, bo odsłuchałam sobie poprzednie nagranie i zapomniałam. Pan mi kosi trawę. Ja się czuję teraz, słysząc to, jak na wakacjach, gdy chodziło się do szkoły i można było się wyspać w końcu po całym roku szkolnym i panowie przychodzili i o 6 rano kosili trawę. Albo na weekendach. Jak tylko w sobotę i w niedzielę można było sobie pospać, to nie. W sobotę od samego rana kosiarki w dłoń i <laughs> jazda. No normalnie mamy z tym tworzyli, nie wiem, czy też tak mieliście, ale u mnie to było naprawdę często. Ale dobra, odsłuchałam sobie poprzednie nagranie i chciałam wam dodać dwie rzeczy, zanim zacznę robić sobie śniadanie. Pierwsza jest taka, że zauważyłam, że my naprawdę co roku na tych wakacjach nagramy maksymalnie 1-2 filmy, mimo że dzieje się dużo więcej, to ten czas jest taki nasz, prywatny i dużo nagrywamy też przed, a później wrzucamy to w trakcie i no nie ma tych filmów z wakacji, jest taki przeskok, ten maj, czerwiec, a później właśnie jesień się zaczyna. Także myślę, że w przyszłym roku zrobimy sobie to troszkę inaczej i postaramy się nagrywać mniej przed, a więcej w trakcie. Myślę, że też będzie to fajne. Chociaż ja też nie każdego chciałabym nagrywać, Wiem o tym, że nie każdy się czuje dobrze przed kamerą. I myślę, że wolę spędzić z kimś czas, wiecie, gdzie ta osoba jest taka prawdziwa, szczera, jest sobą, bo tej kamery nie ma, niż żeby miała się stresować i żeby miała być inna przy kamerze. No i też wychodzę z założenia, że im mniej osób pokazujemy na przykład na takim kanale, tym lepiej. A druga kwestia jest taka, że mam dzisiaj trochę do roboty w domu, trochę tego sprzątania jest. Niektóre rzeczy wam pokażę, niektóre myślę, że lepiej, żeby zostały dla mnie, bo chciałabym, żebyście tu zostali. <laughs> Żebyście się nie przestraszyli. Ale za chwilę idę do Action po śniadaniu. Chyba już nie będę brała kamery, bo myślę, że dzisiaj mam wystarczająco dużo do nagrania, do pokazania fajnych rzeczy, więc Action widzieliście na pewno wszyscy. Dzisiaj sobie to odpuścimy. Nieraz byliśmy razem w Action. Ale muszę kupić ściereczki, bo nam się pokończyły. Gąbki chyba są, ale to za chwilę zobaczę. Dobra, idę robić śniadanie i dzisiaj wlatuję coś naprawdę dobrego z kurkami, więc wiecie, musi być dobre. A do robienia śniadania oczywiście trzeba włączyć jakąś muzyczkę. Także mamy tutaj moją ulubioną w ostatnim czasie piosenkę, czyli piosenkę Rihanny Stay. Usłyszałam ją w pracy. Kolejnego dnia, gdy leciała znowu, wypytałam chyba wszystkich, czy wiedzą, co to jest za tytuł, bo dnia poprzedniego szukałam jej chyba 2 godziny po wszystkich radiach holenderskich, a nie wiedziałam, jakie radio puścili danego dnia. No i koleżanka im podpowiedziała, że to jest chyba ta i faktycznie. Także zakochałam się. Myślę, że kiedyś już ją słyszałam, no widzicie, ona ma 11 lat. Ale tak mi się spodobała na nowo, że od 2 tygodni leci po kilkanaście razy dziennie u nas.
The reason I hold on.
A na śniadanko robimy taki ten słynny wrap z jajka i serka wiejskiego. Robiliśmy go na urlopie, jak pamiętacie. Będzie z kurkami, pomidorkiem malinowym i Filadelfią. Uwielbiam ten serek, także myślę, że będzie to całkiem fajne, smaczne połączenie.
I was never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in long conversations, oh, 'cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But
Po raz pierwszy będę to piekła w czymś innym niż piekarnik, ale o tym może więcej troszkę później, <laughs> może przy obiedzie, bo naprawdę robię się powoli już głodna i chciałabym zjeść śniadanie. Tutaj mamy gotową naszą masę i pieczemy w 180 stopniach przez 25 minut. Wydaje się to trochę długim czasem, ale dla mnie dzisiaj jest to idealny czas, ponieważ muszę przejrzeć kurki, pokroić pewnie na mniejsze kawałeczki, usmażyć, pokroić pomidorka, więc akurat będzie gotowa. I ja jak robię kurki, to żeby je dobrze oczyścić, daję dużo soli, naprawdę dużo.
Później je zalewam gorącą wodą. W sensie gorącą, taką wiecie, cieplutką, bardziej w stronę gorącej, ale żeby się nie ugotowały. Bo akurat w Holandii w kranach, przynajmniej na północy Holandii, na południu jak mieszkaliśmy chyba aż tak gorąca woda nie była. No tutaj normalnie można zalewać herbatę, jest taki wrzątek w kranie. Powiem wam tak, piekarnik jednak bardziej się do tego nadaje. Pośmiejmy się razem. Próbowałam to zdrapać, jest ciężko. Parę lat temu to pewnie bym była teraz strasznie zdenerwowana. W ogóle chciałoby mi się jeść. A teraz sobie poradzę, no jestem dorosła, nie? <laughs> Zdrapię to, położę obok kurki, pomidora, serek i jakoś zjem. Trudno, nie będzie tortilli, to jest tylko jedzenie. Tak czy siak trafia do żołądka. No i śniadanko gotowe. <laughs> Trochę nie tak to miało wyglądać, ale trudno, tak jak mówiłam, najważniejsze, że nadaje się do zjedzenia. Ja lubię zarówno kurki, pomidory, serek, więc nie ma problemu. Zjem to, co po prostu jest. Trzeba się cieszyć, że to jedzenie w ogóle jest. <laughs> Do śniadania oczywiście na wspólnej, no bo co innego. Mam zaległych 40 odcinków, rozumiecie to? Nie wiem, jak to się stało. No przez to, że są wakacje na pewno, no i mamy też od jakiegoś czasu troszkę gorszy internet, ale najważniejsze, że to na wspólnej ogólnie leci, bo na przykład M jak Miłość czy Pierwsza Miłość pamiętam, że zawsze na wakacje były wstrzymywane, a na wspólnej od paru lat jest. Także biorę się za chociaż jeden odcinek, jem śniadanko, a później trzeba trochę ogarnąć mieszkanie. Śniadanko zjedzone, jeden odcinek na wspólnej obejrzany, zrobiłam sobie właśnie koczkę, a to oznacza, że jest bardzo gorąco i lecimy sprzątać. Mam nadzieję, że się nie ugotuję w tych temperaturach, bo jest naprawdę bardzo, bardzo ciepło.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things
Idę jeszcze szybko wstawić pościel na dół. Mówię na dół, bo mamy na każdym piętrze dwie pralki i dwie suszarki, ale po jednej naszej mamy traumę do <laughs> dziś, bo nasza bielizna leżała 2 dni w wodzie i nikt tego nie przyjechał uratować, a druga pralka już jest zepsuta, no myślę ponad pół roku, ale dalej tego nikt nie naprawił, także chodzimy na sam dół, tam są najlepsze pralki i chyba, jak słyszałam, to każdy je zazwyczaj <laughs> wybiera. A w Holandii chyba to jest dosyć modne, że są takie właśnie pralnie porobione w różnych częściach bloku. Słyszałam nawet od znajomych, którzy mieszkają w prywatnych mieszkaniach, że właśnie mają w budynku na przykład na samym dole dużą pralnię. I to jest fajne, bo nie zajmujemy sobie miejsca w domu, a pralka i suszarka jednak sporo go zajmuje.
I To know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy.
Po takim sprzątaniu to by się kawka przydała. <laughs> Kupiłam sobie taką, bo byłam akurat na zakupach jeszcze po wyrzuceniu śmieci. Dam trochę tego mleka. Wiem, że ona ma sama w sobie mleko, ale ja je bardzo lubię. I może dobijemy do całej szklanki. Chociaż nie wiem, czy jak ją wleję, to już sama, bez mleka. Nie zajmę całej. Zobaczymy.
It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Minęło parę godzin od poprzedniego klipu. Ja próbuję wrócić do żywych. Zaatakował mnie okres. Jestem po mega mocnych dwóch <laughs> tabletkach, które biorę od lat. I mam nadzieję, że mi przejdzie. Nie jest ciekawie, ale mamy fajne plany na dzisiaj i nie chciałabym, żeby one poszły po prostu w odstawkę, żeby były przełożone na inny dzień, bo cieszę się na ten wyjazd i chciałabym, żeby do niego doszło. <laughs> Także Przemek w międzyczasie zdążył wrócić do domu. Ja się pomalowałam, jak widzicie. Stwierdziłam, że mogę się źle czuć, ale mam nadzieję, że po chociaż godzinie od wzięcia tabletek mi przejdzie. A jednak jak będę lepiej wyglądać, na pewno się też lepiej poczuję. Fizycznie. No, więc biorę się za robienie obiadu. Tutaj Przemek mi pomoże, bo ledwo stoję <laughs> jeszcze. Na pewno ja zrobię mizerię, wrzucę ziemniaki, a Przemek pewnie doprawi dorsza i go przypilnuje. Ale chciałam Wam jeszcze powiedzieć, dorsza będziemy piec w naszym nowym urządzeniu. I może cofniemy się teraz na chwilę do jakichś 4 tygodni wstecz i pokażę Wam, co takiego zakupiliśmy. Nowy sprzęcik odebrany. Nie ukrywam, że troszkę się nad tym zastanawialiśmy, czy warto, posiadając Thermomixa, dokupywać coś podobnego, ale po oglądaniu tych wszystkich filmików, testów, okazuje się, że to są całkiem inne urządzenia. To jest <laughs> bardziej taki piekarnik, no wiadomo. Także cieszę się, że podjęliśmy taką, a nie inną decyzję i będziemy testować.
Robimy unboxing airfryera, którego właśnie kupiliśmy.
Ciekawe, czy on jest duży, nie?
No po pudełku sądzę, że tak.
Ale czy większy niż Thermomix, bo to mnie <laughs> trochę przeraża.
No zobaczymy właśnie, jak to będzie wyglądało.
Wzięliśmy tego, co ma 6,2 litra, więc jest trochę spory.
Dobra, a więc tak. Mamy tutaj jakąś lekturę do przeczytania.
Nigdy tego nie czytamy.
To nas nie interesuje. Wytłaczanka na jajko. I jest airfryer. Aha, jak go wyciągnąć?
Chyba jak Thermomix.
Tak się prezentuje.
Ej, spory jest. Fajnie, jak takie nasze blaszki, może nawet większy, nie?
No.
I w tym można robić wszystko. Ciacha, lasagne, jakieś makarony, muffinki, nawet chleb, myślę. Ej no.
Będziemy testować.
My lubimy swój chlebek robić, to myślę, że to nam dużo ułatwi z naszym piekarniko. W sumie to mikrofalopiekarnik. Także teraz zaczynamy nowy etap <laughs> życia. Wygodę.
Jest całkiem spory, śmiesznie wygląda przy Thermomixie, ale chyba tu pasuje.
I w taki oto sposób nasz Thermomix dorobił się rodzeństwa. <laughs> Śmiejemy się, bo to jest idealne uzupełnienie Thermomixa naprawdę. Thermomix zrobi wszystko, usmaży, ugotuje, robi przepyszne zupy, wyrabia fajnie ciasto. No wiele rzeczy robi. Robimy dużo więcej rzeczy na parze, na przykład niż jak go nie mieliśmy. A z kolei nie upiecze, a airfryer to zrobi. Ale za to nie ugotuje na przykład zupy albo, nie wiem, nie ugotuje na parze czegoś innego. Więc uzupełniają się fajnie. Myślę, że warto zainwestować w te dwa urządzenia. No i też przez ten miesiąc, jak mamy airfryera, zrobiliśmy już pierś z kurczaka, wołowinę, rybę. My robimy akurat zazwyczaj dorsza. Łososia chyba też próbowaliśmy, ale nie jestem pewna. Takie malutkie kibbelingi, robiliśmy też przepyszną lasagne, bardzo smaczna była, naprawdę wyszła idealna. Robiliśmy też te małe takie azjatyckie pierożki, one się chyba nazywają gyoza. I co jeszcze robiliśmy? A, bataty.
Bataty.
Tak, bataty i ziemniaczki. I naprawdę wszystko jest bardzo smaczne. Co prawda młode ziemniaki właśnie bardziej wolimy gotowane, dlatego też takie dzisiaj zrobimy. Ale reszta była po prostu 10 na 10. Idealna. Rybka też przepyszna z tego wychodzi. Chociaż na Thermomixowi nie można odjąć tego, że ta na parze też jest bardzo dobra. Ale wybierzemy sobie dzisiaj pieczoną, bo na taką mamy ochotę. No i co? Polecamy chyba to urządzenie. Co prawda mamy je tylko miesiąc, ale myślę, że już sporo z niego skorzystaliśmy. Bataty przez pierwsze 2 tygodnie jadłam co 2-3 dni non-stop. Bardzo mi smakują i są idealne, takie jak właśnie z naszej ulubionej knajpki. Także fajnie. Nie są za suche, za mokre. No, idealne, <laughs> dosłownie.
No i też my mamy tą pojemność 6,2 litra. Także myślę, że na dwie osoby to jest taka idealna pojemność, ale też słyszałam, że jest idealna dla na przykład czteroosobowej rodziny. Tylko no my mamy to jedzenie akurat na 2 dni, a czteroosobowa rodzina pewnie by miała na jeden. Także tu i to będzie idealne, więc jeśli się zastanawiacie, to się nie zastanawiajcie, tylko kupujcie. I jeszcze z bliska może pokażę. Tutaj się go otwiera. No, wydaje się on naprawdę duży. Tutaj mamy tą podstawową blaszkę, która jest w zestawie. Znaczy blaszkę. Po prostu to się podnosi, wyciąga się. Jak to się...
Musisz przytrzymać przez.
No ale nie zrobię tego sama chyba. Oj.
Już ci pomogę.
O, właśnie tak to wygląda. No taka frytkownica. W sumie kiedyś się mówiło, że to jest frytkownica, później odkryli inne zastosowania. Tutaj jakoś to tam grzeje, podwiewa. No i można do tego dokupić jeszcze blaszki do ciastek. Są takie jakieś specjalne papiery do pieczenia. I jakie jeszcze blachy były? Coś do grillowania.
Tak, no takie bez dziurek w ogóle, żeby dało się tam, nie wiem, jakąś lasagne na przykład zrobić, czy coś w tym stylu.
No, ale my sobie poradziliśmy w papierze, bo to jest strasznie drogie. Jedno kosztowało 40 euro chyba do ciast, także na razie sobie to odpuścimy, może kiedyś będziemy chcieli kupić. Z Thermomixem jakoś jeszcze żyjemy, bez tej osłony noża miksującego, bez tego do surówek, niestety, <laughs> bo nie mamy w sumie kiedy tego kupić. W Holandii tego nie mamy gdzie kupić, a w Polsce jakoś nigdy się czasowo nie składa. No nie myślimy o tym, jak jesteśmy w Polsce. Także widocznie nam starczy. I tutaj też na razie myślę, że obędzie się, no, bez dodatków.
Wystarczy. Bo ta wkładka, co tutaj jest, ta bez dziurek, ona jest też dużo mniejsza i jest mniej miejsca wtedy, więc się nie opłaca.
Ale tam to by fajny serniczek można było robić.
No sernik to może tak.
No. <laughs> Przemek zawsze biedny zmazuje moje pomadki. Mówiłam, że Maybelline się nie odznacza. Ja to powinnam im normalnie reklamę robić.
Wolę nie ryzykować, czułem to na ustach.
To są najlepsze pomadki. A każdy mówi, że nie. No i co? Dla ciebie też nie są najlepsze? Przynajmniej ci nie zostają na ustach.
No w sumie.
No, widzicie? To jest dobra reklama. Żartuję, to nie jest żadna reklama, żaden materiał sponsorowany i dlatego nie ma takiej adnotacji. Proszę mnie tutaj nie zgłaszać, bo to nie jest wcale śmieszne. Mamy tutaj młode ziemniaczki, dorsza. Jakbyście byli ciekawi, jak jest dorsz po holendersku, to właśnie tak. I do tego, tak jak mówiłam, będzie mizeria. I naprawdę obiad tych wakacji to jest dosłownie właśnie albo coś takiego, albo dorsza zamieniamy na kurczaka. Ewentualnie truskawki ze śmietaną. Przemek zazwyczaj z makaronem, a ja z ryżem. Chociaż wczoraj odkryłam nowy makaron. Podasz go?
Mhm.
Ja wam pokażę. To jest 1000 razy lepsze niż ryż. Pycha. Wiecie, jakie to było dobre, jak on się tak leciutko rozgotował. Polecam, no próbujcie, bo to jest obiad wakacji, nie? Tak trzeba jeść. Ja w ogóle na wakacjach nigdy nie mam apetytu, bo mi jest za gorąco. Nawet jakiś, nie wiem, chłodnik, no to nie byłoby tak dobre jak truskawki ze śmietaną, nie? No to jest codzienność nasza. Także Proszę bardzo, polecamy. Widzicie z nami, macie przepisy. Jakie proste. Nie trzeba się męczyć.
Wystarczy tylko upiec rybę i ugotować ziemniaki.
Albo kupić składniki, ugnieść truskawki i mamy. <laughs> Wiecie, jaki jest sekret przepysznej mizerii? Ocet. Dużo octu. Kiedyś dawałam łyżkami, teraz się nie ograniczam. No. Będzie idealnie. I do tego śmietanka i super. Cześć.
Cześć.
Podjadam sobie mizerię. Jest najlepsze, co może być.
Smacznego.
Chcesz?
Nie. Nie lubię samej mizerii.
Na pewno.
Nie.
No to nie. Dużo octu, cebuli, sól, pieprz. Jest idealnie.
But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. 'Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better.
Jedziemy na plażę, na randeczkę. Mamy tutaj coś pysznego. Mamy kocyk w samochodzie i spędzimy fajnie wieczór.
Będzie fajnie.
Nasza skacząca winda po raz setny. Przyjechaliśmy do Jumbo, bo zawsze jak jeździmy do Harlingen, to jak jest przed 21, czyli jeszcze jest otwarte Jumbo, to wstępujemy po tą kawę. Kiedy się odkryliśmy, w sumie przez przypadek, nie?
No bo byliśmy tutaj w sumie, nie wiem, jakieś przekąski chyba chcieliśmy sobie wziąć, albo nie wiem, picie, wodę, coś takiego.
No i zobaczyliśmy, że tylko w tym jednym Jumbo w Holandii do tej pory jest taka kawa.
I znaleźliśmy.
Także bierzemy, że tradycja trwała dalej. Kawa jest, ale
Nie ma słomek. Nie mieli.
nie wiem, jak mamy to wypić, zjeść. Ale będzie ciekawie <laughs> i wesoło.
<laughs> No, to z pewnością.
Jakbym wiedziała, to ja bym wzięła łyżki z domu.
I feel so free, oh my sweet baby.
Moja ulubiona atrakcja na plaży w Harlingen. Wejście po tych schodach. Mamy super kocyk z myszką Miki. <laughs> Moja ulubiona postać bajkowa.
Ciężko będzie to zrobić.
Wiem, dlatego ty to robisz.
Stój.
<laughs> Jest dobrze. A teraz wstaniesz, on poleci.
No, nie wstanę już teraz.
I standardowo nasze ulubione sushi. Łosoś, krewetka, buraczek z fetą i tutaj na ostro z paluszkami krabowymi. Zajadamy się przy cudownym widoku, jest naprawdę tak pięknie. Nie widziałam tutaj jeszcze nigdy piękniejszego nieba.
So free, oh my sweet baby.
Dzisiaj naprawdę strasznie wieje. Chyba trochę późno przyjechaliśmy, ale jest fajnie, klimatycznie. No jesteśmy razem, to jest najważniejsze. I powiem wam, że kiedyś, jak byłam młodsza, bardzo często jeździłam z rodzicami, czy nad morze, czy w góry. I ja zawsze tak całym sercem kochałam te góry. Może lubiłam, ale nie przepadałam. Nie było jakieś dla mnie takie wow, że muszę tam jeździć. A moi rodzice to tak pół na pół. Tato właśnie był za górami, a mama właśnie za morzem bardziej. Zakopane kocham całym sercem. Zresztą to jest takie moje i Przemka miejsce. Przez pierwsze 3 rocznice związku tam jeździliśmy. No i pewnie jeździlibyśmy dalej, gdyby nie to, że <laughs> teraz mamy do niego 1400 kilometrów zamiast 400. No. Ale jeszcze kiedyś mam nadzieję, że to wróci. Ale powiem wam, że morze polubiłam bardzo, dużo bardziej niż wcześniej, jak się przeprowadziliśmy do Holandii. Naszym takim pierwszym miejscem, w którym mieszkaliśmy, była właśnie Haga, czyli nasze wspaniałe Scheveningen, ukochane przez nas. No i jak przyjechaliśmy na północ Holandii, to powiem wam szczerze, nie <laughs> będę ukrywać, że było ciężko się przyzwyczaić, no bo jednak Harlingen nie wygląda totalnie jak Scheveningen, ale polubiliśmy to miejsce i powiem wam, że w tym roku chyba zdecydowanie bardziej. Ogólnie polubiliśmy jeszcze bardziej morze, to na północy. <laughs> Harlingen, Makkum, mamy tutaj fajne plaże, jest klimacik, można sobie przyjechać, odpocząć. Jak się czujesz?
Zimno mi. <laughs> Ale ogólnie fajnie.
Było sobie spodnie wziąć długie.
No, mogłem sobie ubrać spodnie długie, ale nie, no jest okej, jest fajnie. Jest bardzo fajnie, jesteśmy razem. Aczkolwiek no wiatr ten wieje, no nie spodziewałem się aż takiego wiatru.
Ja też nie. Mieliśmy się przejść po wodzie, tam ludzie chodzą z tyłu. Daleko, daleko takie ludziki. Ale no chyba to nie ten dzień.
No odpuścimy sobie dzisiaj, odpuśćmy sobie lepiej.
Myślę, że jesteśmy zgodni w tym. Właśnie weszliśmy do domu i pomyślałam, że już się pożegnam. Także mam nadzieję, że dzisiejszy film wam się podobał. Mam nadzieję, że poszło mi dobrze <laughs> po takiej dwumiesięcznej, ponad dwumiesięcznej przerwie. I że widzimy się w kolejnych filmach. Pa!